Dziś obchodzimy rocznicę ataku na World Trade Center jedenastego września, jednej z tych dat, które zmieniły świat i na zawsze pozostaną w pamięci. Tu na terenie World Trade Center Memorial w Nowym Jorku pustki fontan wyznaczają miejsca, gdzie kiedyś stały wieże, a na parapetach wyryto nazwiska prawie trzech tysięcy ofiar. Białe róże, mały, niemal delikatny gest, który niesie za sobą wielkie znaczenie. To codzienna tradycja. Każdego dnia w imieniny osób, których imiona widnieją na memorialu, jedna pojedyncza biała róża jest odcinana i umieszczana na nazwisku tej osoby. Nie jest to przypadkowe, to akt pamięci, który uświadamia, że choć odeszli, ich życia, marzenia, urodziny, to wszystko miało ogromne znaczenie. Róża przypomina, że każda z tych osób miała rodzinę, przyjaciół, plany, uśmiechy i dni radości. To gest, który mówi: nie zapomnieliśmy. Nawet w obliczu upływającego czasu, przemian i chaosu, pamięć trwa. I warto o tym pamiętać. Memorial nie jest tylko miejscem fizycznym, to przestrzeń ciszy, refleksji i wspólnego bólu, ale też szacunku. Miejsce, które zaprasza do zatrzymania się, do spojrzenia na imiona, na róże i na przypomnienie sobie, co naprawdę się wydarzyło. Bo pamięć to nie tylko to, co mówimy, to to, co czujemy i jak żyjemy dalej. Dziś stoimy tu, by uczcić życie, by mówić o tych, którzy odeszli i by obiecać, nigdy nie zapomnimy.